Father's Campbell Chap. Quest na sacrifice nie za fajnie. Jeszcze kluczy wzięli i apteczki. I weź tu żyj. Przynajmniej nie wzięli toolboxów. Mamy jedną. O Boże, Boże. Przeraziła mnie tym, że się ruszyła. Tu są drzwi, ale śmiesznie. Hej. A, bo ja nie mam tego perka, że pokazuje prawie zrobione geny. Ups. Pewnie troszkę zły blink. Blight. Zgaduję, że ma Borrowed Time. Nie ma. Meg się healła. Czekamy na drugi. Mamy ją raz. Zapomniałem, że ma Dead Harda. Tamci się podnoszą. Zablokowałem się na jej hitboxie. Ten leży. Nie podnieśli go. Tamtych dorwę. A ciebie wezmę, sorry. Sprawdźmy, gdzie jest reszta. Geny są spowolnione o 15%. Oni są raczej gdzieś blisko. Hej, Meg. Nie widzę jej, okej. Mam ją.
Kolejna osoba zaczęła uciekać. Kopniemy gen, regresja. Jedna osoba musi go ratować, bo no ile można, nie? Podnosimy. Szkoda, że nie do piwnicy. Hook tutaj po drodze. Jest ta z kluczem. Niestety zdrowa. Gdzie ona by pobiegła? Widzimy Dwighta. Upsik. Wracamy tam, bo tam jest gen. Wnuśka, mówiłem ci wyjdź jak chciałaś, a nie. Mój pies wszedł, nie chciał wyjść, teraz chce wyjść, a nie chce. Zostaw mnie, skacze mi po myszce. Tak niemiło. To ci dużo nie da, niestety. Mam ją. Dorwać tą z szybszy recover. Niech użyje tego lighta i gonimy ją. Gonilibyśmy ją, gdyby nie Dwight. Oj, Dwight, Dwight. Kopnijmy gen. I zobaczmy, co ona zrobi. Decisive? Bez decisive'a. Ona w tym tempie będzie szybko martwa. Posprawdzać, czy są blisko, czy daleko. Środkowy gen robią. Ona nie ma borrowed time'u, więc a Dead Hard jej nie uratuje. Powtarzamy ciągle to samo. No przecież nie leżałaś minutę, daj spokój. A jednak leżała minutę. Aha. Było iść po ten gen. No cóż, ona zepsuła trochę lighta.
<sighs> Okej. Na nią się chyba tepłem albo na ścianę. Tam ci ją heali, więc gena nie robiła. Zaraz stracę kolejny gen. O Boże. Piwnico, czemu musisz tu być? Dobrze, Dwight, lecisz tam, gdzie muszę pilnować gena. Ty jesteś martwa na tym, więc sorry. Ale genu nie mogę odpuścić. A oni oczywiście będą go robić. Gdzie Dwight zniknął w takim razie? Mamy parę osób. Ktoś w piwnicy, ktoś obok. Słyszę Dwighta. I tracę geny. Idziesz do piwnicy. Szkoda, że Meg nie dorwałem. Było ją gonić. Jakie jeszcze geny tracę? Szkoda, że odpuściłem tego na górze. Dead Hard, idealnie. I mamy pierwszego trupa. Oni mogą już uciec haczem. Czy ktoś na haku może krzyczeć? Wygląda, że może. Wiem, że Dwight nie ma Borrowed Time'a, więc... I tylko osoba z kluczem ucieknie. Masz tu wyjście? Masz. To poczekam. Mieli offering na hacza? Nie. Myślałem, że ktoś tam na górze chodzi. I decisive. Do piwnicy? Nie.
Mamy osobę z kluczem? Nie, to... Tak, to osoba z kluczem. Przykro mi. Porzuciła was. A ja nie trafiłem blinkiem. Ups. Wiesz, że ten hatch się mógł otworzyć do tego czasu, nie? Gdyby troszeczkę inaczej to rozegrała. Dwa razy zamknięcie hatcha w jednej grze. Jej! Kurde, gdybym miał Franklin Demise, muszę zacząć nosić na klucze. Tamta baba, co miała klucz, ani razu nie została zhukowana. Nie poszło mi za dobrze. Tu jest paleta. Zniszczę dla punktów. Taka średnia gra. Ruthless. Będzie. Tylko 3. No, to tu się tak trochę nie nagrał głos, więc postaram się komentować tak po czasie. Zobaczymy, jak wyjdzie. Mapa na początku uważałem beznadziejna dla Nurski, polegająca na szczęściu, ale tak sobie myślę, że jak się ma jakiś perk, albo przynajmniej wie, jak się gra, no to jest duża szansa, że się wygra. No i na początku, na starcie od razu taka jakaś dziwna Nia, która nie wiem, czy się nie rozglądała, czy... <laughs> Milimetr za bardzo w lewo i walnąłem w ścianę po drugiej stronie. Nie wiem, czy się nie rozglądała, ale tak jakby mnie nie widziała. Sprint bursta nie miała, może po prostu uznała, że Nurska, no to banalnie będzie, a może się zagadała. Tutaj perk na dole zaczyna działać, pokazuje mi prawie zrobione geny. Nie mam w ogóle aury, więc nie wiedzą, że przychodzę. I takie tyk, mamy graba. Mam tanatofobię, więc ten koleś nawet jakby się tutaj poświęcił, to nie zdążyłby zrobić gena. Tak to już pewnie byłby zrobiony. Więc no. Więc jakiś plusik jest. Tutaj powinienem był chyba za nim pobiec trochę. Ale mi się wydawało, po tym rozglądaniu się stwierdzam, że zaraz się ktoś wymieni z nim na huku. Czasami ludzie grają dziwnie i trzeba być na to gotowym. No ale jak widać, hook nie długo trwał. Tu spanikowałem trochę chyba. <laughs> Myślałem, że uderzę, że aż tak źle się nie tepłem. Na jednym linku to sobie mogę próbować, mogłem poczekać. Problem tej mapy jest tylko taki, on dotknął tego nie, że nie wiesz, gdzie są drzwi. Więc nie wiesz, czy ktoś może ci uciec, czy tam się tepać, czy zawróci i tak dalej. Tutaj wymienili się dwa downy za jeden gen. No i miałem jeden hook, czyli tak w sumie trochę więcej nawet.
Tutaj powinien był chyba wziąć Laurie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj 50 na 50. Laurie może mieć Decisive Strike'a i wyjdzie tak, że stracę gena. No, powinien był ją podnieść. Teraz się pochylają. <laughs> Zdąży? Co ona robi? Co ja robię? A, zepsułem. Właśnie na krześle zacząłem wiercić, ale no. <laughs> Rozśmieszyło mnie to pewnie, czy nie wiem. Nie wiem, jak ja to wyargumentować. Tutaj myślałem, że jakimś cudem dosięgnę, że babka się zawaha, że może jest jakiś lag. Muszę się tego oduczyć, bo jak oglądam YouTube'a, to te ciosy tak trafiają, jak nie powinny. Tutaj dosyć łatwe powalenie, bo prosty korytarz na boki nie uniknie. Decisive Strike'a raczej nie powinna mieć. Nie mierzyłem czasu, więc... Tu gena zaczęli robić, więc muszą być w pobliżu. Na barbecue widzimy wszystkich. Więc szybkiego save'a nie będzie. Gen kopię, żeby w razie czego mieć więcej czasu. Ociupinkę nawet. Tutaj przeblinkowałem przez babkę, więc się wracam. Nie wiem, tak mi się wydawało. Pewnie się zgubiłem, w sensie myślałem, że jest bliżej niż dalej. Tutaj dobrze trafiłem, myślę, sprawdzałem, czy nie przyszła za mnie. Bo jak się bliżysz na kogoś, to go nie widzisz, nie? Ale była tutaj. Nie wymieniła się. Dobre, że z jej punktu widzenia, ale no jeśli teraz szybko pójdzie na ziemię, to no. Tutaj pewnie krzyknąłem, co tu były drzwi? <laughs> Ale no, tak jak mówiłem, to jest plus tej mapy. Tu się już uspokoiłem, bo zero blinków. Dodatkowo chyba je słychać. Może za dużo gadam. Niestety Lori. Za bardzo, jak tak teraz patrzę, wtedy nie wiedziałem, jak to uniknęła. Ale chyba zrobiłem naokoło niej, za wolno myszkę obróciłem. Albo za szybko chciałem uderzyć. Muszę w jakiś sposób na to wypracować, bo czasem się zdarza. Tutaj znowu te drzwi. <laughs> Na pewno by zbudowali taki dziwny korytarz. Tak jak tutaj. <laughs> Chodzimy w kółko, mam dwa blinki, czy mi się coś uda wskórać? Udało się. <laughs> Na nóżkę to jest czasami 50 na 50. Tak jak tutaj Lori nie wiedziała, czy blinkam na nią, a ja nie wiedziałem, czy ona się zawróci, więc blinkłem tak, żeby ją widzieć przez to okno i no. I Decisive Strike. Czy ja jej na genie nie znalazłem? <laughs> Tego nie wiem, jak wytłumaczyć. Ale no. Hook to hook. Na tej mapie się bardzo przyda. Już walił Stinkerera. Nie wiem, czy się skap, czy postanowił, że pójdzie po rescue, bo mój terror radius zaczął znikać.
Tutaj, tak jak mówię, nie słychać mnie w ogóle, więc kogoś stwierdził, że się blinkłem na górę i że zdąży ocalić. Poważny błąd. Nie skap się, że mam Tinkera. Słychać kolejne kroki. Niestety tutaj takie trade jakieś dziwne powstają. Ta babka gdzieś znikła. Jedna. Blinki mi się zepsuły? Nie. A. Myślałem, że to będzie Cheryl, tak szczerze. Nie dość, że gen tracę, to jeszcze no. Tutaj chyba stwierdziłem, że gen wybiorę, nie? No. O, tutaj nie mogłem przejść przez coś chyba? Nie wiem. Tak się kiwałem dziwnie, może myślałem, że jest ko mnie. Tu zepsułem blinka całkowicie, powinienem trochę pójść. To było na przywidzenie, bo bałem się, że gena skończy. Teraz stwierdziłem, że mam czas kopnąć i że tamci dopiero zaraz ocalą. I właśnie tak jak widzicie. Dobrze obliczyłem czas. I tak była w moim terror radiusie, więc mogłem się nawet blinknąć wcześniej, to by wbiegła we mnie pewnie. Ciekawe, czy AZ mówił, chodź, chodź, nikogo nie ma. Tutaj jak widzicie znowu dotknęła gen. Zaraz go stracę. Sprawdzałem, czy nie jest gdzieś blisko na widoku, żeby tepnąć się, czy co. <laughs> Babka straciła Borrowed Time i umarła. Nie wiem, co ona robiła. A, z czym... Decisive Strike? Nie ma. Nie rozumiem Ace'a. Może myślał, że zdąży. Ale no, ta babka, nie wiem, siedziała w szafie? Ona stąd nie wybiegła, jak pamiętam. Nie, wybiegła, dostała Borrowed Time wtedy. Nie wiem, co ona odpieprzyła. Ale no, została tylko jedna pani. Mam tam jeden czas, jeden hook czasu na dorwanie jej. Udało się trafić Scratch Marksami za pierwszym razem, za drugim już nie. A udało się. Ja do piwnicy. Wtedy to się wydawało oczywiste dla mnie chyba. Ale no, tradują się. Tamta powinna była zasłonić, bo chyba ta miała Borrowed Time. Ale jeśli coś nie wyszło, tutaj na takie a, uda się, uda się, udało się. I została jedna pani. Cheryl. Ja to oglądam na małym ekraniku, więc mogę nie widzieć szczegółów, więc moje komentarze mogą być takie słabe. Tutaj całkowicie na przywidzenia sprawdzam i się udało. Znaczy na przywidzenia, no bo myślałem, że skręci gdzieś do środka, nie skręciła, więc i tak czy siak ją dorwałem. <laughs> Tutaj na przywidzenie i prawie, prawie. Gdybym wcześniej uderzył, nie wiem, czy mi się przycisk zablokował, czy co. Ale no, jeśli tam ci nie mają, że Unbreakable'a, to... I spoko. Tu byłem w szoku, że trafiłem. Wiedziałem, jak ten pokój wygląda, ale myślałem, że spieprzyłem totalnie blinka i uderzyłem tak po prostu, tak jak mówiłem wcześniej, że a może się uda, może będzie jakiś lag. <laughs> Muszę się tego oduczyć, ale z drugiej strony to mi tutaj dało 4K, nie? No to tyle z komentarzy. Cześć i czołem. Jak to się wyłącza? <laughs>